Matura próbna z matematyki z poziomu rozszerzonego, formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy, matura przygotowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zadanie dwunaste. Link do pozostałych zadań jest w komentarzu pod filmem. Prosta 𝒌 o równaniu x plus y minus dziewięć równe zero przecina parabolę w punktach A i B. Pierwsza współrzędna punktu A jest liczbą dodatnią, pierwsza współrzędna punktu B jest liczbą ujemną. Prosta L jest równoległa do prostej 𝒌 i styczna do paraboli w punkcie C. Oblicz odległość punktu C od prostej 𝒌 oraz pole trójkąta A B C. Jakiś rysunek taki, to nie konstrukcyjny, tylko taki poglądowy. Jest parabola, jest prosta, prosta y równa się minus x dodać dziewięć. Tutaj to jest ta prosta, tylko przekształcona do postaci kierunkowej. Ona jakoś tak sobie tutaj idzie. Ma dwa punkty, w których się przecinają. Punkt A, pierwszą współrzędną punkt A ma dodatnią, a punkt B ma ujemną, czyli tutaj jest A, tutaj jest B. Następnie prowadzimy prostą L równoległą do prostej 𝒌. To jest prosta L, to jest prosta 𝒌 i ona jest styczna do paraboli w punkcie C. Powstaje trójkąt A B C. No i mam wyznaczyć jeszcze tą odległość punktu C od prostej i pole trójkąta. Ja myślę, że jak już będę miał, bo pole trójkąta można by różnie liczyć, ale jeżeli będę miał już tą odległość punktu C od prostej, czyli wysokość, no to długość odcinka A B, bo punkty A i B też będę miał wyznaczone, to odległość po prostu i wyliczę długość odcinka A B i z tego klasycznego wzoru jedna druga A razy H wyznaczę pole. Pierwsza rzecz to punkty A i B to punkty przecięcia prostej, którą mam daną, i paraboli, którą też mam daną, no, czyli w skrócie napiszę układ równań, czyli muszę rozwiązać układ równań i z tego układu równań dostanę te dwa punkty A i B. Czyli prosta jest y równa się minus x plus dziewięć, tu już w tej postaci kanonicznej, i parabola jest y równa się jedna czwarta x kwadrat odjąć trzy drugie x dodać jedna czwarta.
Czyli metodą podstawiania mam jedną czwartą x kwadrat odjąć trzy drugie x dodać jedna czwarta, to jest równe minus x dodać dziewięć. No i chyba tutaj dobrym pomysłem będzie pomnożenie obustronnie razy cztery, czyli x kwadrat odjąć sześć x dodać jeden jest równe minus cztery x dodać trzydzieści sześć. Jak widać, równanie kwadratowe, co oczywiście było do przewidzenia, dwa punkty są z przecięcia, czyli równanie kwadratowe. Tu, tutaj musi delta wyjść yy, dodatnia, bo takie dwa punkty są. Delta to jest cztery minus cztery razy jeden i razy minus trzydzieści pięć, yy, czyli yy, to jest cztery plus sto dwadzieścia, dwadzieścia, sto czterdzieści, czyli sto czterdzieści cztery. Pierwiastek to jest dwanaście. Czyli pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty, czyli dwanaście przez dwa to jest siedem. Drugi x to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa to jest minus pięć, czyli y pierwszy podstawię do tego, obojętnie do którego, ale do tego mi będzie łatwiej. Minus x plus dziewięć to jest minus siedem plus dziewięć, czyli dwa, a y drugi to jest minus x plus dziewięć, czyli czternaście. To jest jeden punkt, to jest drugi punkt. Punkt A to jest ten z x dodatnim, czyli siedem i dwa, a punkt B to jest ten punkt z x ujemnym, czyli minus pięć i czternaście. Wiem, że prosta L jest równoległa do prostej K, czyli współczynnik kierunkowy prostej L jest taki sam jak współczynnik kierunkowy prostej K, czyli minus jeden, bo to są proste równoległe, czyli tutaj jest jeden. Z drugiej strony współczynnik kierunkowy to jest pochodna, czyli współczynnik kierunkowy to jest pochodna funkcji w punkcie i ta pochodna, to ona jest styczna do paraboli, czyli muszę policzyć pochodną z paraboli, czyli to jest jedna druga x zero minus trzy drugie.
No i to jest współczynnik kierunkowy tej samej, ten sam, czyli jedna druga x zero minus trzy drugie jest równe minus jeden. I z tego będę mógł wyznaczyć x zero i to jest, będzie, i to jest pierwsza współrzędna punktu C. Mogę pomnożyć to razy dwa, czyli x zero minus trzy równa się minus dwa, czyli x zero jest równe jeden. No i żeby wyznaczyć ten punkt, leży na prostej L, ale leży też na paraboli, czyli mogę podstawić pod, pod parabolę, czyli y równa się jedna czwarta x kwadrat, jedna czwarta x kwadrat yy, minus trzy drugie x plus jedna czwarta, minus trzy drugie x plus jedna czwarta, czyli y punktu C yy, to jest jedna czwarta i ta jedynka tutaj wyznaczona, odjąć trzy drugie razy jeden plus jedna czwarta, czyli y zero to jest jedna czwarta minus trzy drugie plus jedna czwarta, czyli jedna czwarta i jedna czwarta to jest jedna druga i minus trzy drugie to jest minus jeden. Czyli punkt C ma współrzędne jeden i minus jeden. Mam wyliczyć odległość punktu C od prostej K. X plus y minus dziewięć równe zero. X plus y minus dziewięć równe zero. Odległość punktu od tej prostej, wzór to jest bezwzględna wartość A x zero plus B y zero plus c przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, gdzie to jest x zero, y zero, a, b i c to oczywiście odpowiednio współczynniki. Czyli h to jest ta odległość i to jest równocześnie wysokość y, trójkąta. Bezwzględna wartość a razy x zero plus b razy y zero plus c przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, czyli jeden minus jeden minus dziewięć przez pierwiastek z dwóch, czyli jest minus dziewięć przez pierwiastek z dwóch, czyli dziewięć przez pierwiastek z dwóch i uwalniam od niewymierności, czyli dziewięć pierwiastków z dwóch przez dwa. I to jest ta odległość punktu C, czyli pierwsza odpowiedź. No i jeszcze jest pole trójkąta A B C, czyli podstawa, tak jak mówiłem wcześniej, to jest długość odcinka A B. Musiałbym te punkty teraz tutaj mieć. A to jest siedem, dwa, A to jest siedem, dwa, a B to jest minus pięć, czternaście.
Czyli wzór na odległość między dwoma punktami. X od siebie, czyli minus pięć odjąć siedem do kwadratu i Y od siebie, czyli to jest minus dwanaście do kwadratu plus dwanaście do kwadratu, czyli dwanaście do kwadratu plus dwanaście do kwadratu, czyli dwa razy dwanaście do kwadratu, czyli dwanaście pierwiastków z dwóch. Czyli pole, druga rzecz, która jest do zadania, do wyliczenia, to jest jedna druga podstawy, czyli dwanaście pierwiastków z dwóch razy wysokość. I może tutaj nie będę liczył już tej uwolnionej, tylko to podstawię, bo będę miał pierwiastek z dwóch do skrócenia. dziewięć przez pierwiastek z dwóch i tutaj też się skróci, czyli zostaje sześć razy dziewięć, czyli pięćdziesiąt cztery i to jest pole. Czyli odpowiedzi to jest odległość punktu C od prostej, a to jest pole trójkąta A B C.